No, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, w kolejnym vlogu na kanale Farmer z Wielkopolski. Witam serdecznie Was już we vlogu z siewu żyta. Zaczynamy, moi drodzy, siewy. No niestety wapno nie udało mi się nagrać, spóźniłem się, bo wuja dzisiaj wapno siewał po 12, a mamy godzinę, że zaraz 16 na zegarach, ale tak czy inaczej widzicie zapewne rozsypane granulki, takie podobne do granulków, coś tego typu, wapno właśnie jest rozsiane. No i zaraz pod sam siew, że najpierw wapno i teraz dopiero ruszamy z siewami. Zaczynamy pierwsze pole obsiewać żyta. No jak mówiłem, w tym roku tylko i wyłącznie będzie żyto na ten. Jest aby tyle, żeby pójść jakiś kolejny plon mniej więcej był. Z tego typu póki co, moi drodzy, nagrywam dla Was z tej perspektywy, a ze środka kabiny jak się uda, czy tam może z operatora prędzej siewnika, jakby to tak nazwać, no to zobaczycie sami, jak mi się coś uda, bo nie obiecuję Wam, ale postaram się dla Was jak najwięcej nagrać. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górze, komentarza, udostępnienia innym. Pamiętajcie też o zadawaniu masy pytań do Q&A, bo jak zapewne wiecie, na 50 vlogów na kanale Farmer z Wielkopolski pojawi się Q&A wraz z niespodzianką, więc także polecam być na bieżąco. No i co, udostępniajcie innym i zapraszam serdecznie na kanały, które zawsze wymieniam, czyli AgroZetosiak, Jarosław Stankiewicz oraz Mati Farmer V2. Więc no, także serdecznie zapraszam na te kanały. No i co, moi drodzy, ten vlog, który dla Was dzisiaj nagrywam we wtorek, bo mamy dzisiaj wtorek 10 października. Postaram się dla Was go zmontować i postarać się go na środę wrzucić, czyli na jutro o godzinie 18. No i piszcie w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć jeden długi vlog, czy postaram się, żeby nagrać jeszcze jeden krótszy, natomiast ten postaram się, żeby był nieco długi, tak około 18-19 minut. Zobaczymy, jak to z tym wszystkim mi tutaj wyjdzie póki co, bo nie obiecuję wam. Aha, wuja jednak jedzie tam. Raz przy razie, więc myślałem, że tutaj będzie wuja siał.
Więc no to nie będę za dużo po polu chodził, bo będzie później nieposiunym, że tak powiem zapewne, więc no także słyszymy się, jak już będę w środku kabiny.
A także, moi drodzy, ja już ze środka kabiny dla was nagrałem aż dwa razy. W jedną stronę, drugą stronę i jeszcze chyba zaraz wokół strony mi się udało ponagrywać. Więc na tą chwilę będzie już około 10, obstawiam, że prawie że minut, bo ja to oczywiście nagrywam te momenty, rozłączam kamerką, bo inaczej nie ma szans, żeby od razu zaraz po tym nagrać. Po prostu robię te przejście, ja je zatrzymuję i ja ponownie włączam, jak już na przykład jest kolejny zakręt, cokolwiek, i tak zazwyczaj będę, jak tutaj kamerę z telefonu używać podczas nagrywania, no to mniej więcej tak to będzie wyglądać. No co, właśnie byliśmy załadować siewnik, bo poznaniak to jest właśnie ten nowy nabytek, ja dla was shortsa nagrałem. Będziecie widzieć tego samego dnia, co nowy vlog na kanale z siewów. No i naprawdę piszcie w komentarzach, czy byście chcieli dwa vlogi ze siewna pod shortsem, możecie pisać, bo shortcik jutro wleci na kanale o 16:20. I wtedy chyba mniej więcej ze szkoły wrócę, no chyba że jeszcze będziemy cisnąć siewami. No zapewne, że na kolejną działkę dzisiaj nie ruszymy dalej. Dobra, jeszcze nie będę dalej szedł. Raczej z kolejną działką do siewu obstawiam, że pewnie jutro będziemy siać jeszcze może w kolejnych dniach. Zobaczymy, co wuja powie, bo dzisiaj jestem do wieczora. Już teraz wiadomo, że dni coraz to krótsze, ale no co tam, jak się chce być rolnikiem w przyszłości, no to trzeba już tak jakby wiedzieć, jak długo się robi i tak dalej, mniej więcej. Jak to oczywiście się stanie. No natomiast przepraszam, że w poniedziałek nie było tego filmu, którym planowałem go o powrocie właśnie z tej serii, co w sumie nagrywam na kanale, że tak nazwałem serią, na planów bycia rolnikiem od zera. Natomiast dzisiaj we wtorek o godzinie 18 mam nadzieję, że już obejrzeliście. Akurat już tego dnia to będzie środa, jak dla was nagrywam. Więc także przypominam, jutro o 18 nowy vlog. No i czwartek i zaś w kolejnych dniach również nowe filmy i vlogi o standardowej porze postaram się publikować. A czemu nie było? No po prostu nie zdążyłem się wyrobić z wrzuceniem, bo aby go nagrałem, zmontowałem i zrenderowałem i od razu jechałem później do wujka. Myślałem, że już jutro, że już wczoraj zaczniemy siewy. Znaczy się jeszcze rozsiewanie wapna, no niestety nie było rozsiewane wapno, bo wczoraj było nie dość, że zimno już wieczorem, to i tak. No dzisiaj rano też nie było za ciepło. Mniej więcej i tak dalej, więc no tak czy inaczej już pogodę no zdecydowanie inaczej niż inna niż to była jeszcze we wrześniu.
Ale no to tam, we wrześniu było mało filmów, teraz ten październik, moi drodzy, naprawdę będę się starał i w kolejnych miesiącach, dniach, żeby już te daily trwało i trwało i trwało. No bo kolejny sezon 2024 będzie jeszcze więcej robót. Mam nadzieję, że daily też się będzie utrzymywać, chociaż bardzo chciałbym się o to postarać. No i do końca października naprawdę marzyłbym, chciałbym osiągnąć 400 widzów, a do Sylwestra czy tam do Nowego Roku 500, więc mam nadzieję, że dzięki waszą pomocą, moi drodzy, uda nam się osiągnąć ten cel, próg i tak dalej. Więc co, ja tu jeszcze ponagrywam z tego miejsca. Ja wam chciałbym życzyć wszystkiego dobrego oraz piszcie w komentarzach również pytanka do Q&A i piszcie bardzo dużo tych pytanek odnośnie siewów i tak dalej. Możecie różne pytanka, aby żeby nie były pytania, że tak powiem, głupie, żeby nie było, że takie głupkowate pytanka, to w ogóle na nie odpowiadać nie będę. Ważne, żeby te komentarze, które byście zadawali i tak dalej, to były przede wszystkim przyjemne. Żeby łatwiej szło po prostu odpowiedzieć i tak dalej. No to co, ja wam dziękuję za oglądanie z tego miejsca. Jeszcze tutaj nagram wokół, postaram się dwa przejazdy, maksymalnie 3 i będę kończył tego vloga, więc do usłyszenia w nowym vlogu, czy tam filmie. Trzymajcie się, na razie. Cześć!